Cześć, witam, tu Morda i dzisiaj pokażę wam swojego barba. Dawno nie było Diablo, więc nagram jakiegoś rifta. Torment trzy, osiemset k D P S-u, sześć i pół miliona toughness. Co dziwne, barb jest strasznie papierowy. Co zmienili ostatnio w Diablo, z tego co widzę, nie kupuje się już potionów, tylko są na nich cooldowny. pięćdziesiąt nowych legendarek dodali w patchu dwa dwa jeden. Jak widzicie, ekunę mam jakiegoś mocnego, bo mam mało setowych rzeczy, dlatego jak na razie Torment trzy, ale też długo barbem nie grałem. O, elita. I używam tak: szarży, Avalanche'a, yy, Battle Rage'a i Gniewu Berserkera. Tylko cholera jasna, poczekajcie, może ściszę troszkę grę, bo jest to dosyć głośno. Elity są strasznie mocne tutaj. Mają tyle efektów, że po prostu czasami nie mam się gdzie ruszyć, żeby w ogóle je bić. Aha, na klikach używam Cleave'a i Whirlwinda, ale to chyba Whirlwinda używa większość barbarzyńców.
I wish I could do that.
Jak widzicie, ten barb jest straszny. Znaczy damage robi dobry, ale no, trzeba dużo uciekać, bo on na te efekty nie jest w ogóle odporny, mimo że ma sześć i pół miliona toughnessu. O, jeszcze mnie wciągnęli. Ale dopiero zaczynam tak naprawdę na niego coś farmić, bo robiłem sobie Demon Huntera, już gram na Tormencie szóstym od dawna i zacząłem robić Monka, którego mam już na Tormencie piątym bodajże. I tego Monka, którego wam pokazywałem <clears throat> w paru filmikach, dwóch czy trzech, no już jest o wiele lepszy niż był. Mam już seta od innej i po prostu mam wszystkie mantry aktywowane. Nie wiem, czy wam to pokazywałem, czy nie. Oj, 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 coś się zacięło. Czyżby internet? Tak, chyba mój internet siada. Bo się zrobiło na pomarańczowo w ogóle. No i widzicie, nie mogę ich bić. Bo nie dość, że mają odbicie damage'a, to jeszcze mają e, Moltena, czy tam, czy coś i rzucają pod siebie ogień i ciężko się je bije w tym momencie, ale skaczą skubańce. Zaraz ich tu zamrozimy awalanszem. No jak widać, jest trochę masakra. Dawno też nie grałem i mogę nie wyczuwać tych skilli delikatnie. Ale ten barb jest papierowy, nie mogę z niego. Znerfili go na pewno, jeżeli chodzi o toughness. A w ogóle to mam chyba jakieś paragony do wbicia, także daję w resist Ola, bo nie jest to zbyt... Jak widzicie, jeżeli chodzi o sam damage, to pozbywam się ich szybko, natomiast jak walczę z elitami i, i znajdą się te efekty, to jest po prostu rzeźnia. A, jeszcze używam fajnej rzeczy. Używam mm, kamienia, on się Smite chyba nazywa, czy jakoś tak. I czasami po prostu wchodzi dwa tysiące procent weapon damage'a i wchodzą takie kryty, że no po prostu czasami o trzydzieści trzy miliony, nie? Jak tutaj przed chwilą widzieliście. Tylko mówię, muszę coś wyfarmić, żeby mieć lepszą odporność i wtedy nawet będę mógł e, pójść na wyższy poziom, bo na Monku mam bodajże sześćset, ale mam dwanaście milionów toughnessu i na Tormencie pięć to z, z wystarczająco. Ale na Barbie, jak widzę te sześć milionów, które mam, jest nawet za mało jak na trójkę, jeżeli chodzi o elity. Zobaczymy, może wypadnie coś legendarnego w tym rifcie. Chociaż to tylko Torment trzy, więc nie spodziewam się niczego dobrego. <clears throat> Na razie same niebieskie i żółte kraty.
Mając tego barba na sześćdziesiątym levelu jeszcze bez Reapera, to grałem nim na Tormencie szóstym, ale wtedy, pamiętam, miałem tylko trzy miliony toughnessu i, i, i pff, praktycznie byłem nie do ruszenia, a teraz jest to jakby o wiele bardziej zmienione i, i jeszcze, tak jak mówię, długo na siedemdziesiątym tym barbem nie grałem. Jeszcze dodali, nie wiem czy, czy ja po prostu tak dawno nie grałem, dodali <clears throat> w mieście, albo w miastach jakieś lustro, gdzie można wybierać pety, skrzydła, tylko że ja nic tam nie mam. Nie wiem, o co tam chodzi. Ale skubańców dużo jest, co? W tym rifcie. Tych szkieletów. Aha, w ogóle moja broń wytwarza yy, takie kule yy, mrozu. O. Widzicie? I to, I to też bardzo robi dobry damage. Jak mówię, te zwykłe mobki to nie są w stanie mi za dużo zrobić, ale najgorsze są elity. Widzicie, jak to fajnie kosi. Trzeba zapamiętać, żeby włączać tego Battle Rage'a, bo to podnosi mój damage do miliona dwustu. Znaczy z gniewem Berserkera do miliona dwustu, a z tym gniewem mam właśnie osiemset, bo normalnie to jest około siedmiuset. To jest taki buff, tylko że on działa chyba przez dwie minuty, nie się nie mylę. A mamy elitę, może być ciężko. Trzeba ich zamraza, zamrażać, bo to... No i zamknęli mnie i stąd już chyba nie ucieknę. A, jednak uciekłem. Najgorsze, najgorsze są momenty, gdy spotykamy elitę i obok tej elity spotykamy na przykład czempionów albo spotykamy, wywołamy bossa. I wtedy te wszystkie efekty jak się skumulują, bo zaraz padnę, a, nie padnę.
I must wait longer.
O właśnie, wykrakałem sobie, kurde.
Spotkałem czempionów. Masakra. Dobra, uciekniemy stąd. Trochę ich przymrozimy. Pozałatwiałem już mu miniony, więc może będzie łatwiej teraz. A nie, jeszcze nie wszystkie, kurde. To tego trzeba załatwić. Jak widzicie, ta elita sama nie jest w stanie dużo mi zrobić. Natomiast te efekty, które się kumulują od niej i od minionów, są masakryczne. Aha, oczywiście mam y, Transmogrifi na broni. Mam chyba Maximusa ustawionego czy jakoś tak. Kiedyś go gdzieś tam znalazłem, ale był strasznie słaby, wam powiem. Mamy czempionów. Mocni są. I jeszcze mnie łapią w te pułapki zasrane. Mamy Health Globe'a elegancko. Szkoda mi już używać tego gniewu Berserkera, bo już ich praktycznie wykończyłem, a nie mam nic, żeby się uleczyć, kurde. Muszę poczekać na Potiona. O właśnie. Nie, gdzie są moi czempioni? Gonią mnie tam. Ej, cholera. Użyłem tego jednak gniewu Berserkera teraz. Niechcąco. Jak widzicie, on w ogóle wtedy też szybciej odzyskuje zdrowie. Nie wiem nawet, jaką mam runę ustawioną, nie pamiętam. Zaraz to zobaczymy. A, jeszcze wam pokażę w ogóle, jakie mam pasywne, bo <clears throat> mamy tak Weapons Mastera, mamy nerwy ze stali, tak, mamy Brawlera i mamy Bloodthirsta. Mamy runę jaką? Aha, Attack Speed, Dodge Chance, Movement Speed. Aha, no fajnie. Mhm. To nie jest, nie jest najgorzej. Oj, coś mi net przycina. Jestem ciekawy, czy... Hmm, jeszcze nic nie wypadło, żadna legendarka. Być może i nie wypadnie żadna, to bym się trochę zdenerwował.
Bo tak, zazwyczaj gram rifty pełne, czyli po zabiciu bossa eksploruję wszystkie mm, wszystkie poziomy. O, znowu mi się net zmulił. Masakrycznie. Ale jak wam tu pokazuję, to robię tylko je do bossa, bo czasami po prostu ten film może trwać za długo, jakbym robił wszystkie poziomy. A poza tym, no tutaj mamy Torment trzy, ale jak gra się na Torment sześć, to tam zabicie elity czy, czy mopka jednak trwa troszkę dłużej i, i to się kumuluje i jest później dosyć długo, długie nagranie mogłoby wyjść. Ale tu cholernie nie lubię właśnie tych stworów, tych ana anarch, oni się nazywają, nie wiem jak to odmienić. Anarchów. <laughs> Bo oni właśnie nawalają tym prądem ciągle. I jeszcze bardzo często do tego mają iluzjonistę. I wtedy jest multum tego prądu na tej mapce. O, mamy elity. To włączmy sobie gniew berserkera. Nie są zbyt mocne. No, już, już je zabiłem. Jak widzicie, z gniewem berserkera nie ma w ogóle problemu, żeby coś ubić, ale nie zawsze go używam, bo jednak to trochę mm, okłamuje mój damage, jaki robię. A zazwyczaj jak gram, staram się testować damage ten podstawowy, który robię na samej myszce. Już żółtych badziewi, ale cholerne skaczące znowu minionki. Nienawidzę tych skaczących też. To jest masakra. Oczywiście te rifty mm, zwykłe, mm, one mają swój poziom właśnie, jeżeli chodzi do to, o Torment, to yy, No jest trudniej, tak, ale jeżeli chodzi o Greater Rifty, to tam nie wiem, na jakim zasadzie dzia- działa ten poziom, który my wybieramy, bo e, tam są ranki, ranki riftów i zazwyczaj ten rank, na którym gram w Greater Rifcie, to tam są słabsze minionki niż w tym rifcie normalnym. Być może gram na dosyć niskim rankach, ale grając swoim Demon Hunterem Greater Rifty, gdzie normalnie soluję Torment sześć, to tam jest o wiele łatwiej, mimo że tam miałem rank nawet chyba dwudziesty. O, jeszcze zginąłem. dwudziesty? Nie, nawet większy tam miałem. Już nie pamiętam. Wiem, że ponad dwadzieścia na pewno było. I wcale nie było tak trudno, wam powiem. Nawet chyba zdążyłem przed czasem. O, mamy bossa. Pojawił się. Ale kurczę, wykończyłbym tu przynajmniej trochę tych mobków, bo no, jak widzicie, jeszcze elita tutaj chodzi za mną. I jeszcze wyszedł śmierdziel, także będzie grubo. <laughs> Będzie grubo. Już jest grubo, bo ta elita ma e, elektryczność i plagę, a ja cholera prawie nie mogę w tym stać. Oj, znowu mi internet tnie, coś jest nie tak. No zamroźmy tą elitę, może szybko ubijmy. No i odpaliła ten swój cholerny skill. A nie mam, nie mam nic do leczenia, jakieś health globy są. O, mamy potion, dobrze. Pożyjemy jeszcze. Avalanche'em. Wykończyć tą elitę, to już będzie w miarę z górki. Później się pozbiera itemy. No, boss też niczego sobie. Mimo że śmierdziel jest powolny, to jego plaga i ta obstawa, którą ma tu dookoła, to nie bardzo mi pomaga. Jak widzicie, ten dym, to też on mi zadaje damage, bo Pora na gniew berserkera. Zobaczymy, jak to. Jak widzicie, dosyć szybko spada, tylko muszę co jakiś czas wychodzić z tego jego dymu, bo już narobił go od cholery. Nie można go za bardzo bić wtedy. No jeszcze. Jak widzicie, ten jego dym to ten jego trucizna, to robi dosyć sporo. I muszę odchodzić, <clears throat> żeby nabrać trochę healu. Zestanujmy gnoja. A, chodzę sobie ze Skandrelem, no ale szczerze mówiąc to nawet nie wiem, co on tam ma, bo coś tam mu pewnie dałem. Tylko pewnie wszystko ma ze Strengem, bo nie chciało mi się przenosić z Demon Huntera rzeczy. Albo zapominałem i po prostu wszystko, co zebrałem, to sobie skrapowałem u kowala i zapomniałem przerzucić. A zaraz wam pokażę, co on tam ma, tylko ubiję tego śmierdziela. Cholera, nie ma już nawet gdzie uciec, pełno tego <clears throat> dymu. Bo czym dłużej się bije, tym jest gorzej, jeżeli chodzi o bo bossy, tylko że no nie miałem wyjścia, bo tam ganiała mnie ta elita skacząca. Jak widzicie, jest dosyć mocny. Tarczę mi tą chyba rzuca Scoundrel, o ile się nie mylę, ale... Mhm. Jest dosyć mocny. Dobra, będzie po nim już chyba. No i patrzcie, nic z niego nie wypadło. Oprócz shardów, więc... Case of Trials, mamy legendarny materiał, ale legendarki żadnej. Strasznie słabo. Wróćmy do miasta i zobaczmy, czy wypadnie nam coś od Kadali. <clears throat> Widzicie, słaby rift. Prawie nic nie wypadło. Nawet żaden plan, co jest dziwne, bo ostatnio tych planów to mi się wysypywało, jak grałem. Scoundrela wam pokażę, co on tu ma. A ma jakiś łuk. O, ma legendarny ten, token. A to nawet nie wiedziałem, ma parę legendarek, ale jak widzicie, a to ma ze Strengem, to ma z Dexem, ma jakiś żółty łuk. Ma legendarny token, no to nawet nie wiedziałem, zapomniałem o tym. Pójdźmy się naprawić do kowala.
I skrapujmy te rzeczy. Gdzie jest taka dala? Tutaj jest.
Anything could happen.
Zastanawiam się, co by mi się przydało, bo... Hmm. Może spodnie lepsze, pasek. Pasek lepszy by się chyba przydał. <clears throat> Więc może zobaczmy, czy coś wypadnie.
That's too bad.
That is too expensive.
Nic, żółte gówno i niebieskie. Hmm. Jak widzicie, strasznie słaby rift. Także zakończmy go, bo to szkoda tylko iść tam farmić. Skoro nawet z bossa nie wypadło nic yy, ciekawego. Jak widzicie, tych Keystone of Trials mam już dwadzieścia dwa. Tu mam jakieś e, na Greater Rifty rzeczy, ale... Hmm. No dobra, wiecie co? Zakończę ten filmik i polecimy Greater Rifta, może tam coś wypadnie.